Budynek Bajkowego Przedszkola w Żarowie już niebawem zostanie rozbudowany o budynek żłobka.
Państwa gmina była jedną z dwóch gmin, które ubiegały się o środki na przygotowanie inwestycji, która tak naprawdę w gminie, z tego co wiemy, jest bardzo potrzebna. Drugą gminą, która otrzymała dofinansowanie, jest miasto Świdnica. Także jesteście Państwo tak naprawdę w elitarnej grupie. Środków na tego typu działania już u nas w aglomeracji wałbrzyskiej nie będzie. Także te dwa projekty będą tutaj spełniały wszystkie oczekiwania, jeżeli chodzi o wskaźniki, przede wszystkim liczbę dzieci, którą musimy tu na naszym poziomie zapewnić. No i z informacji, które dzisiaj przy podpisywaniu umów uzyskaliśmy od pana burmistrza, wynika, że liczba dzieci, które państwo zakładaliście we wniosku, będzie większa. Także to nas cieszy, bo to jest jeden z elementów, który jest później weryfikowany po realizacji projektu. Także myślę, że przy założeniu, że dzieci będzie dużo więcej, projekt będzie sukcesem zakończony.
Burmistrz Leszek Michalak w czwartek, 16 marca, podpisał w Instytucji Pośredniczącej Aglomeracji Wałbrzyskiej umowę na realizację projektu Rozbudowa Przedszkola Miejskiego w Żarowie o budynek żłobka w systemie Zaprojektuj i wybuduj.
Wniosek był dobrze przygotowany. Mieliśmy tutaj oczywiście na każdym etapie oceny możliwość kontaktów z gminą, przygotowywania pewnych informacji, których potrzebowali na przykład eksperci, ale wniosek był prawidłowo przygotowany.
A co w kolejnym etapie? Możemy na coś liczyć więcej?
No my w tej chwili jesteśmy w aglomeracji po ogłoszeniu bardzo wielu naborów. W tej chwili trwa ocena wniosków wspólnot mieszkaniowych związanych z rewitalizacją, z termomodernizacją i to są te wnioski, które zabierają nam dużo czasu, ponieważ duża liczba wspólnot, spółdzielni mieszkaniowych zdecydowała się na przygotowanie tych projektów. 21 Zarząd Województwa Dolnośląskiego podejmie uchwałę o przyznaniu dofinansowania dla projektów związanych z tak zwaną niską emisją transportową.
Pierwsze prace budowlane ruszą tuż po rozstrzygnięciu przetargu i podpisaniu umowy z wykonawcą inwestycji. Otwarcie ofert przewidziano na 27 marca.
Tutaj w gminie Żarów spełniają się moje marzenia, bo 2 lata temu, kiedy podchodziłam do konkursu kolejny raz, kolejną kadencję, miałam zaplanowane i zaprojektowane właśnie w pewnym punkcie Koncepcję na rozbudowę przedszkola. Chciałam rozbudować przedszkole o dwie grupy przedszkolne, czyli na 50 dzieci i przedstawiłam to na swoim konkursie na dyrektora. I okazało się, że marzenia się spełniają, bo dzisiaj właśnie dowiedziałam się, że burmistrz wraz z panią skarbnik podpisał umowę właśnie na budowę, może nie przedszkola, ale na rozbudowę przedszkola o budynek żłobka, co mnie niezmiernie cieszy, bo tak jak powiedziałam wcześniej, marzenia się spełniają i dzięki temu, że podpisana została umowa na dofinansowanie, będziemy mieli w gminie Żarów dodatkowy budynek przy przedszkolu i to będzie żłobek, który pomieści 50 dzieci.
W nowym budynku żłobka mają powstać dwie sale zabaw, jadalnie, sypialnie, szatnie, łazienki dla dzieci oraz sala widowiskowa z przeznaczeniem na wspólne zabawy i uroczystości. Projekt zakłada także budowę zaplecza kuchennego oraz szatni i toalety dla personelu.
Najważniejszy tutaj głos mają nasi rodzice z naszej gminy i wychodząc naprzeciw oczekiwaniom oczywiście rodziców, bo co roku jednak brakuje tych miejsc do przedszkola i do żłobka, udało się, że rozbudujemy żłobek i dzięki temu będzie w żłobku więcej dzieci, a tym samym rodzice będą spokojni, będą mogli spokojnie wykonywać swoje zajęcia, swoją pracę, a my będziemy dbać o bezpieczeństwo i zdrowie dzieci naszych w gminie.
Projekt Rozbudowa Przedszkola Miejskiego w Żarowie o budynek żłobka w systemie Zaprojektuj i Wybuduj otrzymał dofinansowanie w wysokości ponad 1,5 miliona złotych. Wartość całej inwestycji wyniesie ponad 2 miliony złotych.